Dziś bez zbędnego pitolenia. Co łączy dzieci w kaskach na rowerach i mandat, jeżeli go nie ma? Co łączy naszego pana Zbojarskiego oraz innych redaktorów, którzy zachwalają tego typu pomysły, przepisy, mandaty, karanie i penalizację takich oto czynów i zdarzeń, jak na przykład jazda bez kasku, tudzież czasem bez zapiętych pasów, etc. Co łączy to wszystko? Co łączy je na przykład z robotami drogowymi? Co łączy to wszystko razem do kupy? A jest to mianowicie budżet naszego państwa i teraz uwaga, uwaga. Mandat to nie ujma. Mandat to duma. Dofinansuj swój rząd. Dzięki mandatom budujesz budżet swojego rządu. Na dzień dzisiejszy nie ma bardziej patriotycznego gestu. Pamiętaj, drogi obywatelu. I dlaczego tak mówię? Otóż dlatego, że wcześniej gdzieś mi to nie zagrało. Dzwoniło, ale nie wydzwoniło odpowiednio. I uwaga, mamy to. Mianowicie mandaty z roku na rok, liczba mandatów maleje z roku na rok. Liczba wpływów z mandatów tym samym również malała. Więc podniesiono kwoty mandatów, aby rachunek fiskalnie się zgadzał, czyli po prostu rząd, wiedząc, że zmniejsza się liczba mandatów, jednocześnie zmniejsza się wpływ z mandatów. Ja tylko przypomnę, że rząd w budżecie na każdy kolejny rok planuje właśnie mandaty, w sensie wpływy z mandatów, tylko że od kilku lat to się nie nazywa wpływy z mandatów, a to się nazywa, zdaje się, są to tak zwane pozostałe wpływy nieopodatkowane w ramach Krajowego Funduszu Drogowego. I teraz wszystkie te pieniądze, które wpadną z mandatów, lądują właśnie w Krajowym Funduszu Drogowym. Znaczy nie wszystkie, bo część też na NFZ. Generalnie rzecz biorąc, problem polega na tym, że mamy tak zwane deficyty. Deficyt to oznacza tyle, że rząd sobie zaplanował kwotę X, ale możliwość wydania X plus ileś tam, powiedzmy X plus Y. I teraz ta różnica między X-em a sumą X plus Y to jest deficyt. Deficyt oznaczmy sobie jako Z. Tyle, że w całej tej jakby w tych planowanych wydatkach wpływy z mandatów nie są ujęte w deficycie, a w tej głównej części. I teraz <laughs> o co chodzi? Jakby już powiedziałem tu najważniejszą część, rzecz i mam nadzieję, że teraz nie wyłączysz, dotrwasz do końca, jak obiecałem, będzie szybciutko. Prośba moja taka zawczasu, mów o tym szeroko. Nie musisz linkować tego filmu, będzie mi miło, będzie fajnie, ale jeżeli będziesz po prostu o tym rozmawiał ze znajomymi, dla mnie to już wystarczy. Rozmawiajcie o tym, niech to się niesie. Dlaczego? Dlatego, że ludziom jakby umyka to i dajemy sobie wciskać papkę i kit, że tu chodzi o bezpieczeństwo. Owszem, gdzieś tam może i chodzi o bezpieczeństwo, ale finalnie to chodzi o pieniądze, a mianowicie o bardzo duże pieniądze, gdyż, bo ponieważ już przechodzę do liczb, w sensie nie będzie tu zbytnio dużo liczb, trudno, będzie bardzo ogólnikowo i będę generalizował, jakby ja jestem z tym pogodzony, jeżeli tobie to przeszkadza, to śmiało wygrzeb liczby i wpisz w komentarzu albo nagraj własny film, czemu nie, i chętnie go obejrzę. Natomiast tak, w 21 roku do 24 Liczba mandatów zmalała z ponad 4 milionów w 2021 do 3,8 miliona w 2022, 3 i 4. To oznacza, że sumarycznie około pół bańki w ciągu 3 lat poszło. W sensie zniknęło, nie ma. Przy czym problem polega na tym, że według danych z wpływów było tak, w roku 23 około 1 miliard, koma 3. 24 rok podobna kwota przy mniejszej ilości mandatów, czyli krótko mówiąc mniej mandatów, ale jakby wpływ się utrzymał. Dlaczego? Dlatego, że w roku 22 została podniesiona ta kwota tych mandatów i generalnie rzecz biorąc, jeżeli przyjmiemy, że podnoszenie mandatów ma na celu spowodowanie, aby ludzie mniej chętnie wykonywali czynności zabronione, żeby żyli bezpiecznie i tak dalej, to ja śmiem twierdzić, że w poprzednich latach ten efekt został uzyskany, tylko że jak wiadomo, ten efekt nigdy nie będzie natychmiastowy, tak jak z inflacją trzeba poczekać. W przypadku inflacji od 5 do 15 lat, w przypadku mandatów tak naprawdę z roku na rok ciupeczkę, ciup, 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 ciup. Jednocześnie mniejsze pieniążki zaczęły wpływać z mandatów i mówię pieniążki, dlatego że kwoty były naprawdę małe. Jeżeli chodzi o samo planowanie w budżecie, żeby nie było, że jestem gołosłowny, w 2021 roku planowane dochody budżetu państwa to 404 miliardy złotych. W ujęciu zadaniowym, czyli tak zwanego transportu krajowego funduszu drogowego, wpływy z kar i grzywien i mandatów od osób fizycznych, ujmują one także alkoholików w parku, żeby była jasność, te ogólne te kwoty tych mandatów, wynosiła 44 967 tysięcy złotych. Finalnie wyszło to około 405 milionów złotych, a to oznacza wykonanie planu zakładanego na rok 2021 w wysokości 175%. No więc jak wiemy, nasi politycy bywają chciwi na pieniądze, więc jakby tutaj chyba oczywistym stało się, że skoro można wykonać 175% planu, prawie 200% planu, no to dlaczego na przykład nie zapewnić sobie stałego źródła dochodu? No i teraz tak, w 2021 roku plan zakładał wpływ z mandatów około 25,7 miliona złotych. Wykonanie wyszło 45, czyli prawie dwa razy tyle. W roku 23, sorry, że tak skaczę, wiadomo, nie będę omawiał każdego roku po kolei, ale gdybyśmy się cofnęli na przykład wstecz do 2010, 2012, to się okaże, że na przykład mieliśmy bardzo duże wpływy, a potem te wpływy zaczynały topnieć. No więc prawdopodobnie wtedy ktoś poszedł po tak zwany rozum do głowy i sobie wykminił, że czemu nie, przecież pod bezpieczeństwem, pod hasłem bezpieczeństwo najlepiej się sprzedaje. Więc dlaczego by nie? Więc tak, 23 rok. Rzeczywiste wpływy w 23 roku to 1,286 miliarda, czyli 1 miliard z haczykiem. Ze wszystkich służb, czyli tak jak mówię, alkoholicy także. Planowany cel budżetowy, niestety tutaj jest brak danych szacunkowych. Dlaczego? Dlatego, że poszli po rozum do głowy i w roku chyba 22, 20, ale na pewno w 23, 24 i 25 projekt budżetowy nie nie zakłada jawnie wpływów z mandatów. Więc jeżeli na przykład w moich gdzieś filmach wcześniej znalazłeś, że mówię o tym, że jawnie zakładają wpływy z mandatów, to to była prawda do powiedzmy tam roku 23. Aktualnie taki wpływ jest niejawny, a jest on ukryty pod nieopodatkowymi wpływami w ramach Krajowego Funduszu Drogowego. Czyli mamy tutaj dokładnie 3 miliony 790 mandatów fizycznych dających ponad miliard złotych. W 2025 roku, czyli w tym, którym aktualnie się znajdujemy, projekt budżetu przewiduje dochody ogółem 632 miliardy złotych. To jest 200 miliardów więcej niż w roku, zdaje się, 20 chyba pierwszym, tak? Tak, więc jakby 4 lata później 200 miliardów, 200 miliardów więcej jest przewidziane w budżecie. Ale uwaga, bo to nie jest koniec. Wisienka na torcie, creme de la creme. Nie ma rozbicia według źródeł, więc jakby w styczniu tego roku, znaczy w rozbiciu jakby półrocza tego, czyli styczeń, maj, widzimy wpływy nieopodatkowane, ale niestety również bez wewnętrznego rozbicia. I teraz tak, tutaj akurat chyba zdaje się, to jest GOV, tak, szacunkowe wykonanie budżetu wykonane w okresie bla bla bla, czyli styczeń, maj tegoż roku. Dochody to 223 miliarda, czyli jakby 35% planu wykonane. Wydatki to 331 miliarda, to jest jakieś 36% wykonane. No i deficyt. A deficyt właśnie, zaraz co do deficytu wrócę. Deficyt 108 miliarda, czyli 37% deficytu to jest wykonane według budżetu. No i teraz o co chodzi? Chodzi o to, że my mamy przewidziane w tym naszym budżecie na ten rok, mamy przewidziane 632 miliardy, ale wydatków mamy przewidzianych, gdzieś to miałem akurat, to dobra, powiem z pamięci, może trafię, 900 coś miliardów. To oznacza około 200 miliardów deficytu i ten deficyt skądś trzeba wziąć. Czy to będą mandaty? Możliwe, że tak. Krótko mówiąc, im większy deficyt, im większe kwoty są potrzebne, tym większe muszą być kwoty mandatów, dlatego że mandaty w sposób znaczący zasilają budżet, bo jeżeli mamy budżet rzędu na przykład liczony w miliardach, mamy 600 miliardów, to bardzo przepraszam, ale taki miliard wydaje się być niczym. Przy czym pozwolę sobie zauważyć, że to aktualnie są tego typu kwoty, bo może inaczej. Jak to wyglądało przez lata? Powiedzmy sobie we wcześniejszych latach niż 20 tam chyba 21, tak, to było jakoś około prawie 4 miliony, czyli 4 miliony około zbierano. W roku 23 już to są miliardy. Więc jakby przekraczamy ten słynny miliard. I ten miliard się utrzymuje pomimo tego, że liczba mandatów spada. Czy ona spada drastycznie? No, powiedziałbym, że nie jest to błąd pomiarowy, nie jest to błąd statystyczny, ale widać tendencję od roku 2012 czy 2014. Nie pamiętam, który z tych roczników był takim właśnie bardzo wysoko dochodowym, ale widać tendencję spadkową. Więc jeżeli przyjmiemy, że podnoszenie mandatów w latach poprzednich, znaczy w sumie to nie było takie drastyczne, ale jeżeli przyjmiemy, że wysokość mandatu miała odstraszać od sprawstwa, no to bardzo przepraszam, mamy to, jest mniej czynów zabronionych, mniej kar, w sensie mandatów, mniej, może czynów zabronionych nie, ale mandatów jest mniej. Ten nasz deficyt, który aktualnie mamy zaplanowany na ten rok, a który jesteśmy w trakcie realizacji, ten deficyt należy sprowadzić do warunków porównywalnych i pamiętać, iż w tym deficycie znajduje się spłata zobowiązań. Polski Fundusz Rozwoju 34,7 miliarda. Spłacamy zobowiązania, więc jakby mandaty również mogą w tym kierunku pójść, aczkolwiek już zaznaczam, że mandaty idą głównie na budowę dróg. Jak widzimy, efekty są. Wszyscy jeździmy po bardzo ładnym, gładkim, równym asfalcie. Mamy tabelkę, ja mam tabelkę, w której widzę w poszczególnych latach, jak wyglądały planowane wpływy z wydatków. Niestety od roku 23, tak jak powiedziałem, są one niejawne, czy właściwie nieujawnione. Można się do nich dokopać, już mi się nie chciało, w końcu nie jestem dziennikarzem, więc chromolę to. I wykonanie z wpływów z mandatów. Tak jak mówiłem, rok 21, 44 miliony. Więc widzimy, że rok 21 to jest ten słynny rok, gdzie mamy taką niewielką ilość wpływów, w sensie 40, prawie niecałe, tam powiedzmy 45 milionów złotych. Ale się okazuje, że na przykład już w roku 23, 22 mi gdzieś tu umknął, ale zakładam, że w roku 22, bo w roku 22 było to podniesienie, więc pewnie różnica nie będzie jakaś strasznie kolosalna, bo tam podniesienie chyba nie było od stycznia, a może było od stycznia. Mi się wydaje, że nie było od stycznia, ale nie będę się sprzeczał. Generalnie rzecz biorąc, od roku 23 widzimy już tendencję, jeżeli chodzi o wpływy, dość wysoką, bo mamy już ponad miliard. Mamy już ponad miliard, miliard chyba 200, tak? Miliard, no prawie miliard 300. I podobnie mamy w roku 24. I w tym roku zapowiada się być podobna kwota. W związku z tym, co należy zrobić? Co ja bym zrobił na miejscu rządzących, gdybym wpadł na taki chytry plan? Otóż pod hasłem wszelakiego bezpieczeństwa napisałbym artykuł w Rzeczpospolitej, który na przykład głosi, że podnoszenie mandatów przynosi rezultaty. W związku z tym wszyscy będą chcieli te mandaty, żeby były podniesione, bo będą sobie tłumaczyć, że sąsiad będzie ukarany za swoje niecne, złe, niewłaściwe zachowanie, w związku z tym dofinansuje rząd. Nikt nie pomyśli o tym, że sam może prędzej czy później paść ofiarą jakiegoś przygłupiego mandatu z jakiegoś głupiego zupełnie powodu i się okaże, że musi iść do bociana. Podniósłbym wysokość mandatów, to też się teraz akurat dzieje. Wprowadziłbym kolejne akcje promocyjne w stylu na przykład jesteś recydywistą, płacisz więcej, wiadomo czemu nie. Kolejna sprawa, założyłbym dzieciom kaski, no bo przecież wiadomo, że chodzi o bezpieczeństwo dzieci. Nie ma nic gorszego, moi drodzy, niżeli obcy człowiek dbający o bezpieczeństwo twojego dziecka. To nie powinno mieć miejsca. Ja dbam o bezpieczeństwo mojego dziecka. Jeżeli ja uważam, że to jest sytuacja, w której należy mu się kask, to ja mu ten kask założę. A nie, że mi będzie przychodził jeden czy drugi mądry, i tu nawet nie mówię o policjantach, tu mówię już o społecznikach, i będzie mnie nagrywał albo palcem wytykał, że dziecku nie założyłem kasku i potem będą ludzie za mną biegać, a ile mandatu, a ile mandatu. I teraz was to wszystkich po kolei czeka. Najlepsze jest to, że właśnie wspomniany wcześniej pan Zbojarski kłóci się na swoim, znaczy kłóci się, polemizuje z Bractwem Rowerowym na swoim profilu, gdzie Bractwo Rowerowe przekonuje, że taki przymus jest zbędny. Natomiast pan Zbojarski powołuje się na wyniki badań. Pan Zbojarski tak naprawdę nie robi nic innego, jak po prostu klepie rządowi drogę do wyższych kwot i będzie jedną z tych osób, które będą przyklepywać brawo. Zresztą już jest, bo właśnie we omawianym ostatnio, czyli wczorajszym odcinku artykule Rzeczpospolitej pan Zbojarski przybija brawo i mówi, że to jest zasługa rządzących, bo podnieśli kwoty mandatów i nic innego się wokół nie zmieniło, w związku z tym to na pewno jest to. Otóż nie, ale odsyłam do wczorajszego odcinka. A, bo zapomniałem. I taką małą ankietę przygotowałem. Mała prośba o zabranie głosu. Z góry dziękuję. I tyle. Miałem się nie rozgadywać, miało nie być dygresji. Wyszło jak wyszło. Wyszło jak zawsze. I Matko Bosko, miałem 5 minut gadać, dlatego się tak spieszyłem, ale jakoś to potnę. Pamiętaj, żeby subskrybować, pamiętaj, żeby płacić mandaty. No tak, bo zapomniałem, miała być zielona poświata, nie? Kto wie, o co chodzi, ten wie, o co chodzi. Jeżeli podobają Ci się takie produkcje, możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawkę na Buy Coffee to Podmoto. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz komentarza taktycznego na co najmniej 7 słów. Algorytmy YouTube lubią to i my też.
To rozpoczynamy. Tu też przełączymy. Cyk. Kurwa, nie ten.